To tak rób taki amerykański.
Taki wiesz, nie?
Czer- czerwona pali się światełko? Proszę Państwa, w ogóle jesteśmy w studiu nagrań na Krakowskiej sto.
Pali się
Unik Studio i Marta Balon jest tłumaczem tej piosenki, którą za chwilę będę śpiewał. Coffee Sip, czyli łyk kawy, a tak naprawdę piosenka ma tytuł Rozmawiajmy już i wersja polska jest już no, zrealizowana, a teraz będę próbował.
łyk kawy.
Nie wiem, czy mi się uda, Marta.
Na pewno ci się uda, bo słyszałam parę twoich wykonań i coraz lepiej jest.
Słyszałaś parę prób.
Tendencja zwyżkowa. A, a w ogóle skąd taki tekst?
Tekst napisał Maciek Harhajczuk, wiesz, do piosenki, do melodii, którą mm, zawsze mu tam podsyłam, jak mam jakiś, jakąś wenę. No i to tak powstało, Rozmawiajmy już.
Mhm, bo to jest taka...
Zupełnie inaczej to brzmi, wiesz, w języku angielskim. Jak, jak ty to tłumaczyłaś w ogóle? Miałaś problem z tym?
Wiesz co, no na początku słuchałam ciebie ileś razy, bo wysłałeś mi tą wersję polską.
Mhm.
No i wiedziałam, że no nie da się tego tak zrobić jeden do jeden, prawda? Że trzeba jakby przetłumaczyć znaczenie, a żeby to było, to było ten intencja autora piosenki, natomiast inne, inne inaczej troszkę, bo musiało to się zgodzić z, angiel, z angielskim jakimś tam rytmem, tak?
Mhm. No tak.
Języka angielskiego. Wiesz co, trochę, trochę to mi zajęło, ale tak robiłam to po kawałeczku, <laughs> więc czy, słuchałam i myślałam, jak to przetłumaczyć. A, a w ogóle, no, no bo w ogóle ciekawe przedsięwzięcie, ale powiedz mi ten tekst, bo on tak mówi o takim, ja tak go zrozumiałam, o takim dysonansie w relacji, takim kryzysie, było dobrze, później źle i o przebaczeniu, o jakiejś pojednaniu.
No, ciekawe będzie brzmienie. Tak. Tak, wyciągnięciu ręki. Tam są też takie właśnie, Maciek tutaj użył różnych przenośni.
Mhm.
Ale jak to śpiewałem parę razy, bo, bo zdarzyło mi się mm, gdzieś tam, nie tylko we własnym gronie znajomych, to taki oddźwięk jest również, że to tak się ten tekst społecznie, ta piosenka może jednoczyć ludzi, rozmawiajmy już, tak?
Mhm.
To takie połączenie nawet pokoleń.
Mhm. Tak, i w ogóle na różnych płaszczyznach, no bo te dysonanse mogą być na poziomie osób indywidualnych, grup społecznych, tak? Nawet jakichś politycznych przekonań, różnych.
Dokładnie tak. No może zobaczymy, może piosenka w jakiś sposób właśnie w wersji angielskojęzycznej będzie miała lepsze wybrzmienie. No zobaczymy, czy się uda. No nie ukrywam, że jest trudno mi śpiewać.
Tak, zobaczymy, próbujemy.
Ty w ogóle śpiewasz?
E, nie, miałam parę takich wyskoków, wiesz, e, muzycznych.
Muzyczny.
Mm, ja nie potrafię, znaczy myślę, że musiałabym popracować, wiesz, nad głosem i też nad tym, żeby wchodzić w tą jakąś taką linię melodyczną, żeby nie fałszować. No ale niektóre osoby mówiły, że gdybym popracowała głosem, to może mogłabym.
Udałoby się. No i pewnie.
Może by się udało.
Śpiewać każdy może.
Śpiewać każdy źle.
Ja cały czas, kiedy słucham siebie, to tak stwierdzam, no tak, każdy może.
<laughs> Ale nie, no przecież ty to profesjonalnie śpiewasz.
Cięcie. <laughs> Ja postaram się.
Tak.
Dobrze, zobaczymy, czy... Wiesz co, stań sobie z tej strony, żeby cię było widać w kamerze.
Zawsze robię jakieś akcje tutaj, no ale dobra, to cały ja. Grzegorz, my jesteśmy gotowi. Coffee sip in our everyday life. But my memory feel restless thoughts, human pain. If we let past win, let, a widzisz, let past win, the sorrow will come, killing precious times, bringing separation of hearts.
Let.
Our past joyful days and heartful nights, talk to me, take down this wall, wall, a jak mówię?
Wall, wall. Wall. E, jakoś tak.
Wall, wall, wall.
Wall. Mhm.
Storms of life, life, ray of sun, my silent cry, let's take, let's, let's take do, down this wall. Mhm. Ja cię kręcę. And make our love last.
Będzie dobrze.
Proszę Państwa, filmuje to wszystko Ernest. Pozdrawiamy Ernesta.
Serdecznie.
A ty w ogóle jesteś anglistką?
E, tak, wiesz co, czy ja w kolegium językowym się uczyłam, bo na uniwersytecie nie dostałam, a później stwierdziłam, że chyba chcę uczyć, więc pójdę do kolegium językowego, bo tam przygotowali lepiej do uczenia.
Mhm. Jasne.
I później e, jeszcze z tłumaczeniami jakieś robiłam, kształciłam się, żeby być tłumaczem. Przez wiele lat to robiłam.
Mhm. O, coś tutaj zaczyna być słychać. Coffee sip in our everyday life. But my memory feel restless thoughts, human pain. If we let past win, the sorrow will come, killing precious times, bringing separation of hearts. Our past, joyful day and hurtful nights. Ray of sun, my silent cry, tu.
My Silent Cry. Tak. E, e, a, Joyful Days, tam jest liczba mnoga i Hurtful Nights.
Dobra. Mhm.
No, ale to spokojnie. Wiesz, czasami tam po prostu się coś ucina, nie?
Our past, joyful days and hurtful nights. Talk to me, take down this world. Storms of life, ray of sun, my siren cry. Oh, talk to me, take down this world.
Tu już było niefajne.
Storms of life, ray of sun, my silent cry. Nie, ja myślę, że to trzeba dołem zaśpiewać.
Let's take down
World and may of love last. Zastanawiam się, czy w ogóle śpiewać wysoko, czy nie zaśpiewać tego nisko.
Chociaż ostatni, żebyś wysoko zaśpiewał.
Tak?
No, bo to się...
Okej.
Przy... Nie, te mogą być, mogą być nisko. Wszystkie refreny, czyli, czyli ten.
Okay. Mhm.
Czyli tak? Chodź tutaj.
Joyful days and past, joyful days and hurtful nights.
No, czwarty napisałem, a to jest trzeci. No, ten trzeci, żeby był taki z powerem,
No.
Źle.
co nie? Możemy sobie go os osobno nagrać.
Dobra, słuchajcie, to ja idę.
Our past.
Coffee sip in our everyday life, but my memory fear, restless thoughts, human pain. If we let past win, the sorrow will come, killing precious times, bringing separation of hearts.
Hmm. Tak, tak jest. Dobra. E, ale do tamtego chcesz podśpiewać, czy chcesz... E... Tak, tak robimy, co nie?
Okej, do tamtego.
Dobra.
Our past, joyful day and heartful nights. Talk to me, take down this wall. Storms of life, ray of sun, my silent cry. Let's take down this wall and make all love last. Dobra.
E, Rafał, wiesz co, bo ja tam chyba słyszę storms, storms powinno być, wiesz?
Tak, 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 też to słyszałem.
Okej, okej.
Storms.
No właśnie. Mhm. Tak, żeby tam nie było stro...
Storms, to co jeszcze?
W tej samej końcówce tutaj.
Tak, storms.
Tak.
To ją jeszcze z tamtego przegramy,
Tak.
Storms of life.
co nie?
Storms of life, tak, storms.
Nie, nie, nie. Ja w tym podkładzie, co było, słyszę też storm. To pójdźmy ten fragment.
Storms, a powinno być storms. Mhm. Ale to jest naprawdę inżynieria.
Chyba kawałeczek widzisz, Marek.
No tak, niby sobie zdawałam z tego sprawę, ale chyba nie, bo myślałam, że jakoś się śpiewa ileś razy.
Brawo, Rafał.
No brawo, brawo. No.
In our everyday life.
Brawo. Naprawdę, super. No.
Zobaczymy, co powstanie z tego.
Hmm.
If we let past win, the sorrow will Jestem mimo wszystko niezadowolony ze swojego wokalu.
Bring separation of heart.
Dobra, Grzegorz, tyle.
Our past, joyful days and heartful nights. Talk to me, take down this wall. Storms of life, rails on my silent cry. Let's take down this wall and make all of love. Each of us has some pain and few regrets. We still think of the days which are gone for years. You or me, who will reach out their hand, who will give another chance, who will turn back time which lasts. Our past, joyful days and helpful nights.
Pogłos robi swoje.
Talk to me, take down this wall. Storms of life, rails on my silent cry.
O! Pięknie!
Będzie pamiątka.
No, super, będzie pamiątka.
And make all of love.
Aha, świetne.
Coffee sip in our everyday life, but my memory feel restless thoughts, human pain.
Super!
Jest fajnie.
Wiesz, po tym nagraniu?
Jesteśmy po nagraniu. Ja, ja się czuję bardzo dobrze. Nie wiem, jak, jak w ogóle twoje wrażenia, bo byłaś pierwszy raz w studio muzycznym takim.
Ta, takim e, i w ogóle nie zdawałam sobie sprawy, jak wygląda nagranie takiej piosenki. E, myślałam, że po prostu za każdym razem się śpiewa od początku.
No i jak wrażenie?
Wiem, że to głupie, ale naprawdę tak myślałam.
Nie, nie, no okej, bo można to pewnie na różne, albo setką tak zwaną, że śpiewasz od początku do końca, albo dzielony jest właśnie na zwrotki i na refreny i dogrywa się. No, fajne przeżycie w ogóle. Ja.
Bardzo fajne, ale w ogóle nie rozumiałam tego z tą przestrzenią e, w refrenie. To o co chodzi w tej przestrzeni?
Tak, prawda, jak się słucha w ogóle piosenki, to się nie ma wrażenia, że e, ona jest zbudowana na przykład z kilku takich samych mm, ścieżek e, dośpiewanych e, i to powoduje takie wzmocnienie.
Mhm.
No, tam są różne chwyty, ale to już realizatorzy dźwięku się takimi rzeczami zajmują.
Mhm. A ty jak śpiewasz, to jakby jesteś w stanie od razu ocenić e, jakość tego? A jak już śpiewasz, to <laughs> zauważyłam.
Zazwyczaj jestem niezadowolony z siebie. To czasami są takie jakieś drobne niuanse, gdzie ja to słyszę.
Czyli jesteś troszkę perfekcjonistą.
Słyszę to. A to na pewno. Bardzo mnie to, wiesz, No nie czuję się usatysfakcjonowany.
Mhm, rozumiem.
No i chyba jak sporo osób nie lubi swojego głosu.
Mhm. A ty? Też nie, też nie lubisz, czy lubisz?
No właśnie, że ja nie lubię swojego głosu.
Naprawdę?
Sporo osób ma tak, że nie lubi swojego głosu.
Mhm. Ja kiedyś też nie lubiłam, ale polubiłam.
No, no, to pewnie każdy, no ale no okej. Jak ci się w ogóle podoba w muzycznym wydaniu tłumaczenie, czy... Wydaje mi się, że w ogóle tekst leży.
Bardzo fajnie. Wydaje mi się, że bardzo fa- fajnie, bardzo się fajnie wpasował w ogóle do tej linii melodycznej. Super.
Mhm.
Moim zdaniem naprawdę super i no i coraz lepiej było. Za każdym razem też z wymową. Myślę, że, że będzie się podobało.
Państwo będziecie mogli to wkrótce ocenić. Piosenka Rozmawiajmy już, czyli byłoby to Our Past, nie.
Zależy, bo tam pojawiło się w tej tłumaczeniu angielskim talk to me, nie? Czyli jakby rozmawiaj ze mną, mów do mnie.
Talk to me. Jaki powinien być właściwie tytuł? Talk to me?
No może talk to me właśnie, nie?
Mhm.
Mm-hmm. Albo let's talk again, że rozmawiajmy już, ponownie, znowu.
Okej.
Może let's talk again. Tak.
Zaproponujecie wy może jakiś tytuł piosenki. Wkrótce usłyszycie Marta Balon albo M M Macko, autorka książek.
<laughs> To
No teraz drugi, drugie wydanie, znaczy druga książka.
druga powieść, tak, Cykada na parapecie.
Polecamy już wkrótce studio V T V, będzie rozmowa z Martą. No i co? Polecamy do Empików. Książka Cykada na parapecie.
Parapecie, tak jest.
Jeszcze tak świeża, że jeszcze jej fizycznie nie ma.
Jeszcze jej fizycznie nie ma, <laughs> ale już niedługo będzie, pojutrze.
Z Martą, drodzy Państwo, współpracowaliśmy przecież przez tyle lat. No niestety teraz e, mówię w, w, w przeszłym czasie, dlatego że już nie mieszkasz w Polsce. Szkoda.
Tak, nie mieszkam, ale nie jest to tak daleko, prawda?
Ta współpraca zawsze była fajna.
Więc myślę, że jeszcze będę przyjeżdżała.
Pewnie.
No ja ci dziękuję za to dzisiejsze doświadczenie, bo było fantastycznie.
Ale to w ogóle ja to patrzę w takich kategoriach ogromnej pamiątki, wiesz?
Tak.
Zwieńczenia, wiesz. No super, mam nadzieję, że ta piosenka rzeczywiście kiedyś, przynajmniej w jakichś tam grupach, mm, stanie się takim czymś sympatycznym. Może nie, że zapalniczka, jak nie płaczewka czy coś, ale...
<laughs> Winds of Change.
Tak, tak. Ale już widzisz, Ladodeja w ogóle stało się takim, znowu jesteśmy razem, no.
<laughs> Tak, tak, właśnie. No tak, bardzo fa- fajne słowa i, no i taka mądra piosenka.
Super. Pozdrawiamy Maćka Harakajczuka, autora tego tekstu. Dziękuję Ci, Marta, jeszcze raz bardzo serdecznie.
Tak. A ja tobie też bardzo dziękuję.
Bardzo Ci dziękuję.
To było super doświadczenie. <laughs> To było super doświadczenie, dzięki.
To było zderzenie mikrofonu.
Tu zderzenie mikrofonów.
Trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się.